Widzimy tutaj na planie dzisiejszą trasę podziemną o łącznej długości 369 metrów. Przebiega ona w większości korytarzami pod rzeszowskim rynkiem, w niektórych miejscach podchodząc pod kamienicę, na przykład kamienicę Rynek 19, kamienicę Rynek 13, 14, dzisiaj jest to Hotel Ambasador, oraz przy południowej pierzei kamienicę Rynek 11 i 12, skąd wychodzimy na zewnątrz. Większość trasy to są piwnice położone na głębokości około 4-5 metrów pod rynkiem. Najgłębsze korytarze, tutaj przy numerkach 15-16, to korytarz o głębokości 10 metrów pod płytą rynku. Najstarszym elementem dzisiejszych podziemi to piwnica Rzeszowskich, piwnica z przełomu wieku XV i XVI. Dzisiaj ma już ponad 500 lat. Wchodząc do podziemi mijamy najpierw korytarz łukowy, później korytarz herbowy. W tymże herbowym oglądamy 21 herbów, zarówno herby ziem, na których kiedyś leżał Rzeszów, jak i herby właścicieli Rzeszowa. Rzeszów przez prawie 500 lat był miastem prywatnym. Później kolejne herby to już herby Rzeszowa i regionu już te bardziej współczesne, XVIII, XIX i XX-wieczne. Przechodzimy dalej, wchodzimy do największej piwnicy w podziemiach, tak zwanej Gruby Kochanowicza. Gruba to staropolska nazwa piwnicy. Widzimy w tejże grubie stare mury, około 400-letnie mury kamienne. Kamień kiedyś to był podstawowy materiał służący do obmurowywania budowanych kiedyś piwnic. Łączony tenże kamień, czy cegła również, aczkolwiek rzadziej, bo była znacznie droższa, łączony był zaprawą lessową. Choć cement znany jest od czasów starożytnych, to jednak nie używano go wtedy przy obmurowywaniu piwnic, bo był po prostu za drogi. W naszym przypadku używano zaprawy lessowej, czyli takiego lessu mieszanego z piaskiem, wapnem, wodą i rozmaitymi innymi dodatkami. Jesteśmy pod kamienicą Rynek 13 od ponad 2 lat jest to Hotel Ambasador, kiedyś kamienica mieszczańska, na górze mieszkania, wówczas na dole sklepy oraz knajpa. Dzisiaj jest to obiekt hotelowy, w związku z tym swoją część podziemi hotel zagospodarował. Widzimy tam bar, za ścianą tego już nie widzimy, restauracja. Fragment podziemi zagospodarowany przez hotel jest bardzo ciekawym z naszego punktu widzenia, ponieważ goście hotelowi często zaglądając przez tą szybę widzą coś, czego dokładnie nie znają, trafiają do nas później do wejścia do trasy i już całą trasę zwiedzają. Jest to po prostu pewnego rodzaju ciekawostka. Eksponaty, które zostały albo znalezione w czasie rekonstrukcji podziemi rzeszowskich, albo przekazane nam przez osoby, które kiedyś w jakiś sposób stały się właścicielami przedmiotów, które tutaj kiedyś zostały znalezione, czy znajdowały się w tychże podziemiach. Do najstarszych należą średniowieczne, XIV-wieczne gwoździe. Poza tym ciekawostką jest jeden z dwóch egzemplarzy zachowanych w Polsce rewolwerów tak zwanych dzisiaj mówimy straszaków, strzelających nabojami nabitymi a to białym pieprzem, a to Pokruszoną tabaką. Widzimy również jedyną zachowaną butelkę wina tokajskiego, pochodzącego z początku wieku XX. Butelka pełna, wszystkie inne robotnicy znajdowali już podobno puste, <laughs> przynajmniej takie oddawali. Widzimy również oczywiście ten tutaj akurat klucz do blokowania zamka, to o czym mówił pan Marek, że mógł właściciel sklepu wyjść ze sklepu, nie musiał kasy zabierać ze sobą, bo wystarczyło, że ten patronem tak zwany przekręcił i kasa była zablokowana. Widzimy rozmaite butelki z gorzelni rzeszowskich, w tym także gorzelni żydowskich, oznaczanych, te butelki oznaczone są gwiazdą Dawida. Sporo mieliśmy w Rzeszowie i browarów kiedyś w historii, i gorzelni. Oczywiście to były lata już przeszłe. Widzimy kołatkę z kamienicy Rynek 15, kołatka do drzwi, prawdopodobnie wiek XVIII. I kiedyś korytarze biegnące pod rynkiem, których nie chronił budynek stojący na górze, były obudowywane sklepieniami po to, aby te korytarze się po prostu nie zawalały. Najstarsza warstwa tam u góry, szacujemy, że ma około 400-500 lat nawet, być może, bo tego już na pewno nie wiemy. W każdym razie te sklepienia oczywiście bardzo szybko były niszczone przez wilgoć, przez upływ czasu, dlatego trzeba było budować kolejne warstwy, aby korytarz funkcjonował, aby nie uległ zniszczeniu. Dzisiaj oczywiście korytarz jest chroniony przez współczesne sklepienie, zbudowane niedawno, podobnie jak i ściany. Ściany były tutaj konieczne, nowe ściany, bo stara cegła jest bardzo wilgotna, podobnie jak zaprawa lesowa. I gdyby taki korytarz pozostawić, to na pewno ze względu bezpieczeństwa nie moglibyśmy tam na dół schodzić. I z tego sklepienia nasi przodkowie łatwo mogli dostać tam do góry i pozostawiali ślady po sobie w postaci gwoździ, haków, innych mniejszych gwoździ. Coś tam po prostu wieszano. Co dokładnie dzisiaj trudno powiedzieć, ale prawdopodobnie coś być może do jedzenia, może do ubrania.